No, uśmiecham się, a nawet się uśmiałam w którymś momencie, bo właśnie nagrałam cały filmik, tylko że bez włączonej kamerki. Takie flow. No to jeszcze raz. Ale właśnie bez uważności. Zadziałałam, a palec nie poszedł we właściwe miejsce i nie zrobił tego klik, który należało zrobić. No, zdarza się. Więc y, trochę mnie to rozbawiło. Y, jeszcze raz. Y, dzisiaj chciałam powiedzieć o y, praktykach uziemiających, o praktykach y, energetyzujących. A dlaczego? Dlatego, że y, czy zadałaś sobie kiedyś pytanie, jak to jest z tą naszą energią i skąd ona się bierze? Do tego, że mówimy, robimy, żyjemy, oddychamy, coś tam wykonujemy w naszym życiu, wydatkujemy po prostu tę energię. No ni mniej, ni więcej, tylko ta energia jest wyczerpywalna. Ona znajduje się w naszych organach, jest w nich zapis energetyczny i my tak sobie z tego czerpiemy, czerpiemy, czerpiemy. No i nie trudno się domyśleć, że w którymś momencie następuje tego kres. Oczywiście ten kres, bo jesteśmy na planecie Ziemia, nastąpi tak czy inaczej, ale y, może nastąpić po pierwsze później, po pierwsze trochę bardziej powiązany z Twoją decyzją tak naprawdę. To jest to, co potrafią robić mnisi buddyjscy, ale przede wszystkim potrafi zmienić w sposób znaczący jakość życia, najzwyczajniej w świecie jakość życia. I o czym mówię? O tym, że moment, w którym wkroczymy w to flow, w, to, w tą energię, która płynie z góry, w tą energię, która jest energią życiową, która stworzyła wszystko, jest we wszystkim. Czy nazwiesz ją Bogiem, czy nazwiesz ją kwantum, czy nazwiesz ją maną, czy nazwiesz ją praną, to jakby ma mieć znaczenie przede wszystkim dla Ciebie. Nie zmienia to faktu, że jesteśmy zanurzeni w niesamowitym, niewyczerpywalnym źródle energii i możemy z niego korzystać również intencyjnie, również poprzez naszą decyzję, ale tego wszystkiego trzeba się nauczyć. I co jest bardzo ważne? Bardzo ważne jest to, żebyśmy byli umocowani, zakorzenieni w naszym ciele, dlatego że energia musi mieć się gdzie ucieleśnić, duch musi mieć się gdzie ucieleśnić. Ta animacja musi mieć, że tak powiem, materię, którą będzie animować. Więc nasze ciało jest jedną z na, jednym z najważniejszych elementów w tym całym procesie, o ile nie najważniejszym w ogóle. Dlatego też e, ja bardzo zachęcam, zapraszam i, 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 i staram się o tym często jakby przypominać i mówić. Ja sama praktykuję, pewnie będę zamieszczać jakieś ćwiczenia z tym związane, ale na razie to jest taka teoria jeszcze, nie wiem, czy na grupie, czy na Facebooku, zobaczymy.
W każdym razie przemyśl sobie, co by było, gdyby, spróbuj sobie to wyobrazić, jeśli oczywiście jeszcze nie praktykujesz i jakby nie masz tego w swoim doświadczeniu, bo jeśli masz to w swoim doświadczeniu, to jakby doskonale wiesz, na ile codzienność może się zmienić, kiedy właśnie jesteś zanurzona, doenergetyzowana i jednocześnie wspaniale uziemiona i znajdujesz się po prostu w takim wysokowibracyjnym przepływie. Oczywiście to jest kwestia intencji, to jest kwestia praktyki, to jest kwestia dania temu czasu też na ugruntowanie. Co jest dla mnie ważne i wydaje mi się, że, że o tym przede wszystkim trzeba powiedzieć, to jest właśnie zakorzenienie w Matce Ziemi, zakorzenienie, czyli jak gdyby wpuszczenie mentalnie, energetycznie siebie w Matkę Ziemię, też powierzenie wszystkiego, co już ci nie służy, co już naprawdę może odpaść, co może zostać oczyszczone Matce Ziemi, to sobie wszystko po prostu przejdzie do, przez czakrę, przez czakrę korzenia, przez twoje nogi, przez twoje stopy, przejdzie sobie do Matki Ziemi, odżywi ją, Matka Ziemia to oczyści i odda nam tę wspaniałą, mocną ziemską energię, która jest nam ogromnie potrzebna do właśnie ugruntowania, do bycia, do życia, do działania po prostu. Tę energię jak drzewo, tak? Jak drzewo przez korzenie, przez swój pień, przepuszczamy, ciągniemy do góry, przez czakrę korony, wypuszczamy tam do góry, a stamtąd możemy czerpać tę wysoką, wspaniałą, taką duchową i cudowną energię. I w którymś momencie to się gdzieś zespaja, zestraja, integruje. To jest tak naprawdę jeden przepływ energetyczny. Oddanie, wymiana, zakorzenienie i pociągnięcie tej energii do góry, inspiracja, flow. I tak, takie wspaniałe krążenie, taki obieg jak drzewo, bo de facto tym właśnie jesteśmy. Możemy łączyć to, co materialne, z tym, co duchowe, a to, co duchowe, animuje to, co materialne. Jest też wspaniałe ćwiczenie i praktyka przede wszystkim medytacyjna Merkaby, bardzo piękna. Jest koherencja serca, jest soul body fusion, czyli zestrojenie ciała, duszy i umysłu, w pewnym sensie tworzenie metajęzyka pomiędzy tymi elementami. Elementy to są, to jest oczywiście złe słowo, ale nie mam teraz innego, musisz mi to wybaczyć. Znaczy proszę o wybaczenia, nic nie musisz. Jest moja ulubiona praktyka hawajska, czyli La'akea, światło miłości.
To wszystko jest e, ogromnie ważne i potrafi zmienić najzwyczajniej w świecie naszą codzienność, a jednocześnie e, robiąc tyle, ile robimy, e, gotując te wszystkie obiady, co jest wspaniałe, że możesz, chodząc na spacery, chodząc do pracy, sprzątając i co tam jeszcze jest konieczne w naszym życiu, że po prostu jesteśmy w stanie odnowić, odświeżyć ten zapas energetyczny, tę moc energetyczną każdego dnia. Trzy razy dziennie, raz dziennie, ile razy możesz, ale, ale po prostu trzeba to robić systematycznie, bo rób to, co cię wspiera, bądź w konsekwencji w tym, co cię wspiera, w tych praktykach, które cię wspierają. Miłość do siebie, o której w tym momencie tak dużo świat mówi, na szczęście, to też jest wybór bycia w konsekwencji w robieniu tego, co po prostu nas zasila. Więc zapraszam, pojawi się więcej ćwiczeń i na grupie, i na kanale YouTube, takich właśnie praktyk energetycznych i uziemiających, i energetyzujących, ale też szukajcie i korzystajcie. Jest wiele osób, które pięknie prowadzi i medytacje, i praktyki oddechowe, więc jest z czego wybierać. Ty tak naprawdę wybierasz nie tyle praktykę, jeśli się tego uczysz, jeśli chcesz z, kim praktyko- z kimś praktykować, co w gruncie rzeczy osobę, która to prowadzi i to jej energię w pewnym sensie trzeba poczuć, czy jest ci z tym po drodze, czy niekoniecznie, bo w słowa można ubrać wszystko, tak? I każdy może przeprowadzić praktykę medytacji. Tylko każdy zrobi to inaczej, bo każdy jest na trochę innym poziomie, czy zaawansowania, czy swojego przebudzenia, czy swojej energii po prostu. Więc szukaj, wybieraj, zmieniaj, ale przede wszystkim praktykuj. To jest teraz ogromnie ważne. Więc wszystkiego dobrego. Zaczyna się okres świąteczny. Wszystkiego dobrego to są, to są naprawdę dobre życzenia i niech nam się układa i Tobie, i mnie, i nam wszystkim. Do zobaczenia. Pa, pa.